Witam serdecznie, Mariusz z rajskiego Kurnika, Filipiny, pozdrawiam. Cała rodzina. Vanessa, say hi. Cześć. Cześć. Danika. <laughs> Jedziemy do Tagbilaran, do sklepu kupić jakieś tam ciuszki dla dzidziusia. Trzeba się zacząć przygotowywać powolutku. Więc Danika szczęśliwa. Pierwsze rzeczy dla naszego Bobasa. Ja też jestem w sumie szczęśliwy, no i zapraszam was do oglądania dzisiejszego filmu. Popatrzcie na Vanessę, jaka piękna, wystrojona Vanessa. Show yourself. Pokaż się. Like princess, ha? Jak księżniczka. I mamusia też dobrze wygląda, co? Mami, o. Ładnie, ładnie. Czekamy na autobus. Tam chłopaki gotują. Możecie zobaczyć. Hi. Okay. Ah. Danisia. Let's go, baby. Salamat, kuya. Dziewczyny wyglądają pięknie dzisiaj. O. Hey, lady. Salamat. Can we go here? Danisia? No to vanem jedziemy. Fajnie, że z przodu, to Danika będzie miała więcej miejsca. You okay, kuya? Jesteśmy w Tagbilaran, popatrzcie. What is this, Danika? Mango? A, ale to, to zielone mango. Bardzo dobre. You okay? Problem z bucikiem. Danisia? <laughs> Filipińczycy kochają Jollibee. To jest tak jak McDonald's u nas. Bym powiedział bardziej, bo to naprawdę jest zawsze dużo ludzi, a jedzenie, powiem wam, bardzo słabe.
A my oczywiście zaczynamy wizytę w molu od K F C. Standardowo trzeba zjeść coś normalnego. Ale ja muszę popatrzeć na coś takiego, co by było ok dla mnie, na moją dietę, chociaż nie wydaje mi się, żebym coś już znalazł. Może sobie odpuszczę. What did you say? Danika mówi wreszcie. Wreszcie, nareszcie. Pytaliście się, czy są na Filipinach ciuszki dla dzieci. Popatrzcie. To wszystko dla dzieci. Jest trochę tego tutaj. I zabawki. Danika. W sumie razem żeśmy wybrali ten, to łóżeczko. No razem żeśmy podjęli decyzję, że ten jest, to jest najładniejsze z tych. E, chodzi o tą moskiterę, żeby komary się nie dobierały do bobaska. Jestem w szoku, nawet foteliki mają, popatrzcie. Myślałem, że na Filipinach nie ma fotelików, bo jeszcze nie widziałem dziecka w foteliku w samochodzie. Szok. Wózki. <laughs> O, taki wózek sobie kupię. Pytaliście się o samochód? Proszę bardzo, tu jest wózek dla Maria. O. Sprawdza, czy wszystko jest.
Mama, nag-choose na ka ani.
Pokazuje, jak rozłożyć, rozkłada. Potem złożę. Cały instruktaż, jak ogarnąć od początku do końca. Mhm. Dobra, rozłożone wszystko. No nic, bierzemy. sześć tysięcy peso za to łóżeczko. Dziewczyny czekają. Tired, baby? E? Zakupy zrobione częściowo. Mówię Danice, żeby jeszcze brała. Mówi, że nie, że następnym razem w przyszłym miesiącu przyjdziemy, to kupimy jeszcze coś ekstra. Okay, baby?
Danisia. Danika się śmieje, że torba nawet kosztuje tu osiemdziesiąt pięć peso, a na markecie u nas dziesięć tego. A? osiemdziesiąt pięć peso, buy? Na koniec dziesięć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć. <laughs> Przyszliśmy na dół kupić resztę rzeczy, pampersy, jakieś chusteczki, takie rzeczy tu trzeba. Vanessa zadowolona. O, Danika, wait a minute. Paweł, pierwszy raz w wózku siedzi, tak jedzie. <laughs> Produkty Arli. Słuchajcie, jogurt naturalny, siery, wiśniowy znaczy się. Yy, jakieś trzy pięćdziesiąt, taki malutki sto gramowy. Sery, generalnie nabiał. Jogurty, to wszystko drogie na Filipinach jest bardzo. Słuchajcie, mamy polskie mleko. Łaciate. Widzicie? Bierzemy. Musztarda czterysta dziewięć peso. To macie dwadzieścia osiem złotych. Ciekawy jestem jak w Polsce. No i nic nie pobije sarepskiej niestety. What is this?
It's a powdered perfume, sir. It's actually from Malaysia, sir.
Oh, it's nice. But how much it is?
forty-eight pesos only, ma'am. We also have a bigger one, ninety-two pesos, ma'am, if you want.
We can try.
It's a famous um pasalubong from O F Ws, ma'am. Which one do you like?
Uh, maybe the small one, please.
Do you wanna try the
Słuchajcie, wracamy do Carmen. Ja się zgrzałem z tymi torbami. Danisia. Hej. No. A? Jedziemy, do zobaczenia na miejscu. Wróciliśmy do Carmen. Danika czeka tam przy ulicy z torbami. Tak to jest, jak się gdzieś dalej jedzie na zakupy, to niestety to już problem, ale nie jeździmy. Tylko raz na jakiś czas. A takie większe zakupy jak dzisiaj to pierwszy raz zrobiliśmy tak daleko, w Tagbilaran. Czeka, muszę iść trajka załatwić i kupić jedzonko dla swoich kurczaczków też. Tu macie już tak Carmen wieczorem. Już dużo mniej osób niż w dzień, ale wciąż jest ruch.
Hi. Can you sell me some food or no? For chicken? But you tomorrow you close also. I don't have food for chicken. Come on, give me. Number three.
Huh?
Number three, that's what I always take in.
Finisher?
Yeah.
How many kilo?
Trochę tych zakupów jest, słuchajcie. Ale pomogli nam chłopaki wnieść na górę, także Vanessa kaszle, lody jadła. Brawo. Już jej powiedziałem, że nie dostanie lodów, dopóki nie wyzdrowieje. <laughs> Słuchajcie, no całą torbę Danika kupiła ciuszków. E, trochę tego jest, no ale zobaczymy, co mamy, czego nie. I w następnym miesiącu też się wybierzemy, żeby dokupić resztę, co potrzeba. Na razie bałagan. Trzeba wypakować wszystko. Danika układa wszystko. <laughs> Danisia, happy? Ice cream, Vanessa? You, you want ice cream now? <laughs>